In a world covered by endless water, people are forced to eke out a living on the small patches of land that remain above the sea. The people of this world rely on ancient technology driven by quantum refractors, a powerful energy source. These refractors lie in ancient ruins underground and in the sea, and are sought out by explorers called diggers. These brave explorers are the sole source of refractor energy, which has become a cornerstone of the emerging civilizations. Originally, this was the diggers' only purpose, to find refractors so that civilization might endure. However, over the years, the story of a fabulous treasure, the legendary Mother Lode, began to be whispered among the diggers. The Mother Lode, a treasure so great that if it were discovered, it would provide so much power that the world never need fear running out of energy. Seeking this Mother Lode, diggers travel from one island to another in their flying machines, ever hoping that they'll find what they seek just over the horizon. Hope. Despair. Charity. Greed. Duty. Power. Who can say what truly motivates the diggers?
Nie wiem. Witam wszystkich serdecznie w Let's Playu z MegaMan Legends. Let's Play ten to troszeczkę taki pokrętny, bo miał na początku być nakręcony trochę wcześniej, potem nie wyszło, teraz go kręcę i znając się nie wiem, czy się go nakręci. Takie buty. Więc teraz zaczynamy najprawdopodobniej serię, która będzie skończona, bo będę ją po pierwsze sam nagrywał, po drugie chcę ją nagrać dokładnie, bo już przeszłem całą. Oprócz ostatniego bossa. I tyle. Cutscenka! Cutscenka! Kocham Skype'a. Won, won Skype'a się. O, won.
Testing, one, two, three. Testing. <clears throat> All right, listen up. Drop everything and give me your undivided attention. In about an hour, we'll be arriving at our destination, Kattelox Island. Double check your equipment readings and make sure everything's in working order.
I want another flawless operation, same as the last one. I swear this treasure will be ours or my name's not Bond. Let's do it!
No i jak już mówiłem, nie przeszłem ostatniego bossa, ale ostatni boss powinien dać radę. Już sobie ustawiam opcję. No i Mega Man Legends. Gra, która jako pierwsza całkowicie przeszła w trzy D z Mega Manów. Powiem szczerze, to jest jedyna seria, która przeszła w trzy D całkowicie. Były jeszcze Mega Man X siedem, ale o tym nikt nie chce wspominać. Ech, Mega Man X. Seria, która była kiedyś zajebista, wszystko poszło w pizdu. No nic, gadamy o Legends. Tak. Wiecie co, w sumie możemy się dowiedzieć wszystkiego z instrukcji. Instrukcje tutaj są troszeczkę gówniane, ale powinno dać radę. W każdym razie lecimy z tym koksem i zacznijmy grę, którą mam nadzieję skończymy.
Here we go!
Mega Man? Mega Man! Mega Man, can you hear me?
Just barely. The transmission isn't too clear.
I got worried because the transmission got cut off suddenly.
I'm okay. I think this is the last door. Roll! It's still active! The reactor's still running!
Great! What about the refractor?
It's here! It's a big one, too!
All right, now maybe we can finally get some money. Be careful.
Phew. Whoa! I'm okay, Roll. Everything's all right here.
Don't count your chickens yet. I'm picking something up on my screen. Looks like a Reaver bot. You'd better get out of there. Come on.
Right. If you see anything, let me know. Here we go!
W sumie właśnie mi się przypomniało, że zapomniałem wam powiedzieć o napisach. Napisy będą tylko w, yy, w cutscenkach i w tekstówkach, które będą mówił, które będą mówiły głosem. Jeżeli w tekstówkach nie będzie głosu, to po prostu ja powiem, co będzie. I tyle. Dziękuję. I to jest nasza gra, Mega Man Legends. To jest coś w stylu Zeldy. Me... To jest taka gra a la Zelda, a la Tomb Raider, a la i a la Indiana Jones. Więc zaczynajmy.
Wait a second. Should be a Reaver bot around there somewhere. You see it? Looks like a small one. Should be able to take it down with your buster gun.
Um, mamy tutorial. Tutoriale ostatni w Megamanach tak po piątce zaczynają być po X piątce zaczynają być kompletnie kretyni. Oczywiście jeżeli chodzi o takie osoby, które cały czas gadają. Jestem pod wpływem filmiku, który ostatnio obejrzałem, więc troszeczkę się dziwacznie gadam, ale co tam pod wpływem? To głównie chodzi o to, że obejrzałem ostatnio opinię, a zazwyczaj jeżeli ktoś patrzy na opinię, to potem za-, do-, zaczyna dostosowywać swoją do jego. Ale jeżeli się kompletnie nie zgadza z opinią, która jest w, którą obejrzał, to nic nie zrobi z tym. Problem jest taki, że ja troszeczkę się zgadzam, troszeczkę nie, więc troszeczkę, więc jeżeli bym robił ten let's play trochę wcześniej, to moja opinia byłaby zupełnie inna niż teraz. Taka prawda. No nic. Widzicie tutaj te małe, te stożki, a, a takie ala stożki. To są nasi pierwsi przeciwnicy, Reaverboty. Tak naprawdę jeden z dwóch typów przeciwników. Reaverboty zna-, będziemy znajdować zazwyczaj w tych ruinach, w których jesteśmy. I w tych ruinach będziemy praktycznie spędzać większość gry. sześćdziesiąt procent czy jakoś tak. Głównie dlatego, ponieważ one są bardzo związane z fabułą. Najczęściej. Lecimy. O. Zazwyczaj, kiedy jest przeciwnik, w tym pustym pudełeczku znaj-, głosuje się oko. To oznacza, że przeciwnik nas widzi i będzie nas zaatakować tak. Jeżeli nas nie zobaczy, to się nie podświetli.
Turn right there.
Nie. To się nie podświetli. Dobrze. Yy, radzę wam zwiedzać ten początkowy dungeon albo po prostu lochy. Początkowe lochy, ponieważ można zdobyć troszeczkę zenów, rupii, golda, whatever.
Can you see a door nearby?
Głów-, głównie waluty w tej grze. To coś nam się bardzo przyda później. Warto. Mówię wam, warto. O, no i, no i zostałem trafiony. Jeszcze raz zostałem trafiony w tym tutorialu. I naprawdę z dla tego powodu. I po... Przepraszam, samouk. Próbuję ogarnąć swój polski. Głównie dlatego...
Where are you going, Mega Man? That's not the right way. I don't like the way that looks. Maybe you'd better head back.
Głównie chcę ogarnąć swój polski, bo e, nie chcę stracić troszeczkę swojej tożsamości językowej, czy jakoś tak. Głównie dlatego, bo bardziej gadam po angielsku, tym im częściej czytam angielski, tym coraz gorzej jest mi gadać po polsku, więc najprawdopodobniej będę mieć błędy językowe typu broniami, albo wesz, weszłeś, albo wzięłaś, a powinieneś wziął. Tak powinienem, tak powinno się mówić.
Be careful, Mega Man.
Tyle.
It looks like they've got you surrounded.
Tyle. Ej, tutaj są robociki, których jeżeli zostałeś przez nie trafiony, to jesteś totalnym beztalenciem w tej grze.
Mega Man, are you all right?
Nie wiem, czy się zostanę trafiony zaraz. Ale naprawdę, to, to są najłatwiejsi przeciwnicy w tej grze. O, pierwsze ścinki. Nie zdziwię się, że słyszę tutaj. Dunia, dostosuj się, dźwięki, dostosuj się. Myśl dźwięku o migdałach. Nie wiem, myśl tylko o tym, żeby się dostosować. Myśl o tym, żeby się dostosować. Dobra.
Do you see a door? That should be the way out. It's not far from your current position.
Ja już mówiłem, że te, yy, że te tekstówki na początku tej gry są wkurzające.
Watch out, there's something right in front of you.
Proszę Państwa, właśnie to jest klasyczny przykład. Wierzcie mi, w X pięć to będzie dużo tego. Ja się dziwię, czemu ludzie lubią tę grę. Dobra. Zbieraj rupie, potrzebujemy golda, potrzebujemy waluty. Potrzebujemy żyć. Dobra. E, czyszczenie tej... Radzę wam na początku wyczyścić tą wieżę. Dlaczego? Ponieważ do niej już nigdy nie wrócimy. To jest nasza pierwsza lokalizacja w grze i już nigdy więcej do niej nie wrócimy. I to jest jej mapa. Wygląda jak ośmiorniczka.
I teraz będziemy mieli, jak dobrze pamiętam, nie, jeszcze nie, nie będziemy mieli tego potem. Ale mamy teraz to. To nam poinstruuje, jak skakać. Bardzo, bardzo po, bardzo nam pokaże, jak skakać. Poinstruuje, o, dobrze powiedziałem. Pa-, poinstruuje nam, jak skakać. O, nie załączyło się, zajebiście.
Hold it, don't move! Looks like it didn't see you. It looked like a Reaver bot. We were lucky.
To miało nam pokazać, że jeżeli nas nie zobaczą Reaverboty, to nie zaczną nas atakować. To zrobili troszeczkę gównianie, bo i tak byśmy się nie mogli ruszyć po tej cutscenie. I radzę wam przejrzeć to, bo tam mamy kolejnego Reaverbota, który nam... Yy, kolejnego Reaverbota, który pokaże nam...
Mega Man, I'm picking up a Reaver bot. He's above you, watch out!
Widzę go. Widzę go! No i instrukcje nam mówią, że... O Jezu! Że możemy R dwa włączyć sobie widok z góry. Ten, ten robot jest łatwy do pokonania. On tylko chyba miał skakać tylko na nas. O! Wow, pierwszy raz wypadło mi życie tutaj. Już trzeci raz próbowałem to nagrać. Ciekawe, czy kopnięcie tylko da radę. Wow! Mogłem to wcześniej kopać. Wytłumaczenie! Zwiększę... Z, jakby... The Power Razer to część Mega, Bustera Megamana. Pod, podładaj, podłączając części Bustera, zwiększysz moc swojej broni. Możesz, możesz, dołą-, możesz dołączyć do Blastera za pomocą przycisku Start i ciśnij i w menu nacisnąć i nacisnąć Buster Partsy i je po prostu założyć. Nie. To pokażę wam później, bo jeszcze mam tutaj tą. Dużo zenów, bardzo dobrze. I włączamy start. Proszę Państwa, to jest menu, z którego będziemy w większości korzystać. Tutaj jest parę opcji. Normal itemsy będą w nich części związane ze specjalną bronią oraz rzeczy, które będą nam uzupeł-, które będą nam uzupełniać tarczę życiową i amunicję do... Nie, tarczę z życiem, o, i specjalną, i amunicję do specjalnej broni. Specjalne itemy. Specjalne itemy to zazwyczaj są rzeczy, specjalne rzeczy, To są, to są rzeczy związane z fabułą. Na przykład to. Niebieski refraktor. Nigdy go nie użyjemy w fabule. On został wzięty tylko po to, by nas zaprowadzić do, do tych lochów. Potem pojawi się jeszcze parę innych rzeczy. Ale też będzie parę rzeczy, które będzie dla nas bardzo użyteczne. I będziemy tu często wchodzić. Więc nie zapomnijcie tego miejsca. Części Bustera. Na tą chwilę obecną możemy tylko dwie części. Ale potem w grze będzie można... Potem w grze, potem w grze będzie można założyć trzy rzeczy. Potem będzie można w grze założyć trzy rzeczy. Na tą chwilę obecną mamy tylko dwie części dostępne. Możemy zwiększyć w Busterze trzy, cztery rzeczy. Atak. Zwiększa atak, wiadomo. Energię. Energia to najprawdopodobniej jest zwiększenie tego, jak możemy długo strzelać, albo zwiększona moc też ataku. Rang... Y, rang... Kurwa. Przepraszam. Y, zasięg to wiadomo. A rapid to najprawdopodobniej jest to, że szybciej strzelają. I więcej. I specjalne bronie. Na tą chwilę obecną mamy tylko normalną rękę. Ale potem zwiększy się, na, zwiększy się nam to. Potem będzie bardziej wytłumaczone, o co chodzi w tym, bo jest nawet specjalna cutscenka poświęcona temu. Ale na tą chwilę obecną nie zagłębiajmy się w to. Więc teraz idziemy tam, gdzie były mm, drzwi tam, drzwi pod, pod prądem. A tam, a tam, gdzie jest jeszcze dalej przejście, to już nie musimy wchodzić do tam.
Mega Man, I'm showing a large blip in front of you. It's probably a Reaver bot. Be careful. Huh? Mega Man, can you hear me? I'm losing you. The transmission's breaking.
Roll? Are you all right? Can you hear me?
Jak się cieszę, że jej urwało transmisję, przynajmniej nie będzie pierdzielić. Tak więc poznaliście koleż koleżankę, która z nami gadała, Roll. To jest postać, która też występuje w wielu innych grach, w tym w klasycznym Megamanie. A, i zapomniałem przedstawić głównego bohatera. Ma na imię Megaman, a na nazwisko Voltnut. Nie pytajcie, dlaczego ma takie imię. Pewnie go rodzice stwierdzili, albo po prostu tak zostało mu nadane. Nie wiem. To jest głupie. Megaman. A, i to jest nasz pierwszy boss. Bardzo łatwy. W sumie to nawet nie musicie włączać R dwa. Po prostu biegnijcie, on sam do was przyjdzie i strzelajcie. To trochę potrwa, ale przynajmniej będziecie mieli całkowitą pewność, że was nie strzeli.
A zawsze... I to jest jedyny atak, który robi. Nie ma potem żadnych innych ataków. O, nagle objawił mi się nowy. Eee. Co mi tam? Tak ten atak nie zmienił w jego życiu. A popieram, że my zwiększyliśmy, yy, włożyliśmy rzecz. Jakbyśmy nie włożyli rzeczy, najprawdopodobniej to by trwało wiele dłużej. O! Widzicie? Zrobiłem to perfekcyjnie. Przez to nawet, nie, nawet mi nie zadało damage. I przy okazji Riverbota rozwaliliśmy. Powinien wybuchnąć. Powinien. On ożył. Jesteśmy zgubieni.
Look at that sky, that sky. That's a, that's a happy sight after sight after being underground, underground for so long, so long. Long. Hmm, hmm. I wonder, I wonder where, wonder where Whirl, Whirl went, went. No, no, no way, way.
I teraz pytanie. Skąd? Jak? Przecież było małe wejście. Skąd?
Back for more?
Powie mi ktoś, proszę.
Uh. Uh-oh. See ya!
Ten...
Hold on! We're taking off!
Roger!
Ten uśmieszek. Ten uśmieszek. Mówi ci wpier... Mówi się wal się. A ten Riverbot taki skołowany. Jak? Skąd? Czemu? I odlatują. Odlatują se gdzieś. A Riverbot smutny.
Phew. Nice timing, Roll.
Anytime, Mega Man. I'm sorry, Mega Man. I had some engine problems, and...
It's okay, Roll. But I'm glad you showed up when you did.
All's well that ends well, right? And we were able to get a refractor. We should be able to get by with that for a while. If only the mother lode were as easy to find as this.
Don't worry, we'll find it someday. And your parents, too.
Thanks. I know we will.
Roll, the engine's overheating. The smoke's so thick I can barely see.
What? I guess the Flutter's in worse shape than I thought.
Roll, the number five feeder's going crazy. She can't take much more of this.
Gramps, can you open up the number eleven valve again?
Got it.
We'd better find some place to set down. Mega Man, check the map.
There's an island called Kattelox about a hundred miles southwest.
Got check!
Oni uduszą dziadka.
I can't do much more by myself down here. Can somebody give me a hand?
Sorry, Gramps, but my hands are a little full right now.
Roll! I see it! Land ho!
Come on, hold together. Just a, just a little bit, a little bit more, little bit more, more, more. Hold on, hold on, hold on. I'm, I'm, I'm take, I'm taking her, taking her down, her down, down.
Right, right!
Ściągnę tą cutscenkę. Ona się ścina. Ja ją ściągnę. Jeżeli będą problemy, ja będę ściągać cutscenki po prostu. No.
Looks like, looks like we made it.
Looks pretty bad. I don't think it'll be safe to set foot in here for quite a while.
Been pushing her so hard. Haven't been taking good enough care of her. Just have to fix her up.
Looks like the repairs aren't going to be finished anytime soon. We'll be here for a while, I guess. This island, what you call it, Mega Man? Kattelox? Must have a town or a city somewhere. Think you could go take a look around?
Jej. Kocham Skype'a. Na następny raz będzie włączone, obiecuję. Dobrze, tak więc ym, po tej cutscence wiadomo, że my poszliśmy na dno. Jesteśmy na wyspie. Mamy, mamy dwójkę nowych bohaterów. I Roll, która wygląda ładnie. Tak więc tak. Oto nasza dwójka, oto nasza dwójka, oto nasza dwójka nowych ludzi. To jest Gram. Znany również jako profesor Barrel. Eee, to taka mało znacząca postać w tej grze. Powiedzmy, na pewien czas jest bardzo ważna. Po pewnym czasie już jest w ogóle zbędna. I ta, ten małpiszon, który tańczy, który tańczy żwawo. Pogadajmy z nim. Cześć! Mam na imię Data. Ale my się... Ale, ale ty to wiesz, czyż nie? To znaczy byliśmy przyjacielami przez lata, prawda? Chodź, chodź ze mną pogadać, jeżeli chcesz zapisać, okej? No i moi drodzy, tutaj możemy robić trzy rzeczy. Pierwsza rzecz, zwiększyć sobie, y, zrecharge'ować energię i wszystkie inne rzeczy związane z energią u nas. Zapisać. Ym, tutaj już będę mieć zapisy, bo już wcześniej próbowałem nagrać, ale potem ekran mi się nie pojawił. Więc przeszliśmy, w sumie całą godzinę zrobiliśmy. No, nawet nieźle. Dobrze.